Od kilku dni do Krakowa zjeżdżają tak zwani czerwoni skini, by wziąć udział w Marszu Tolerancji i starciu z Wszechpolakami. Dzień wcześniej planują rozróbę podczas przemarszu ulicami Krakowa prawicowej organizacji Myśl.pl. Kamienie, petardy i martwy kot to broń, jakiej w ubiegłą sobotę używali skrajnie lewicowi bojówkarze przeciwko narodowcom.
Lewicowi bojówkarze z Antifa, Black Bloc i Czerwoni Skini przygotowują się do następnego starcia. Tym razem z Młodzieżą Wszechpolską demonstrującą w tym samym dniu co geje i lesbijki. Do Krakowa przyjechali z całego kraju. Schronienie znaleźli w tych pustostanach przy ulicy Wielickiej.
Otrzymałem wczoraj telefon z pogróżkami.
Mamy sygnały, że ci ludzie zostali w Krakowie. Są oni z różnych części Polski, jeżdżą po zagranicznych manifestacjach i czekają na sobotni marsz.
Organizatorzy Marszu Tolerancji zapowiadają, że nie pozwolą, by bojówkarze pojawili się wśród nich. Przypominają też, że to Wszechpolacy zwykle zakłócają Marsz Tolerancji.
Nie ma w ogóle mowy, żeby ze strony uczestników Marszu Tolerancji doszło do jakichkolwiek aktów przemocy.
W zeszłym roku podczas marszu przede wszystkim wielka agresja ze strony przeciwników i przeciwnej demonstracji, ze strony Młodzieży Wszechpolskiej i wszystkich kibiców, którzy się do Młodzieży Wszechpolskiej i do takiej skrajnej prawicy dołączyli.
Policja zapowiada, że nie dopuści do starcia dwóch manifestacji, ale podobne zapewnienia słyszeliśmy w ubiegłym tygodniu, a tak było w ostatnią sobotę. To nie narodowcy, lecz antyfaszyści zaatakowali pierwsi.
Zgromadziła się bojówka około 30-40 osób ubranych na czarno, zakapturzonych, z ochraniaczami na zęby ludzi.
Oprócz kamieni i petard w stronę narodowców poleciał też martwy kot.
Toczy się śledztwo przeciw osobom, które tego kota nieszczęsnego rzuciły. Rzeczywiście to był przykry incydent, którego się wstydzimy.
Nie wstydzą się tego bojówkarze. Na stronach internetowych już pojawiły się wpisy, z których wynika, że kolejna bijatyka jest nieunikniona.
Tymczasem po sobotnich zamieszkach towarzyszących marszowi obozu narodowo-radykalnego do Sądu Grodzkiego trafił wniosek w sprawie kota, którym rzucili w narodowców antyfaszyści bojówkarze, odpowiedzą tylko za zaśmiecanie, bo jak się okazało, kot już wcześniej był martwy.